Siemaneczko, siemeczki, jestem Lubox i wraz ze mną dzisiaj jest...
Anonimowy T V, siemaneczko.
I dzisiaj y, będziecie oglądać y, Spróbuj się nie zaśmiać, u mnie na kanale to będzie drugi odcinek. I jak się zaśmiejemy, to będziemy...
Jeść kwas cytrynowy.
Tak, o tak na palec, bo to jest dość kwaśne i tak. Dobra, lecimy! Nie śmiej się.
Rozśmieszyłeś mnie tym, nie śmiej się.
O! No to się śmieję. A to dobre, bo nie? Tak go wywaliło.
No.
<laughs> O Boże! Nie, nie mogę!
<laughs> Dobra, pierwszy jest kwasek, kwasek, jest tak, tak.
Nie mogę!
<laughs> Smacznego życzę firma, udław się.
Jezu. Teraz ty.
A nie, bo ja się zaśmiałem dopiero jak ty się zaśmiałeś i co, oszukałem ci co?
A. Lecimy dalej.
Lol.
Deska mu uciekła. Jeszcze heada dostał. No. Coś czuję, że będziemy się śmiać. Nie, dobra. Jakiś worek polecił. Może?
Lol.
Na deskę mu wjechał.
Mm.
O, patrzyma się. Teraz się wywali.
Mm.
O! <laughs> Widziałeś tego gościa?
No.
Ale się utrzymał. <laughs> Nie, dobra, zaśmiałem się. Znowu?
No, smacznego.
Dobra.
No może jeszcze raz tym paluszkiem tak byś zamoczył, bo tak jeden paluszek to mało. Albo zaraz ci to całe wsypię.
Nie, teraz to serio. Dobra, lecimy dalej. Glebno się.
Nice. Ale walnęła mordą.
Weź i ty się zaśmiej.
Nie, bo to mnie nie śmieszy.
Mogłem coś mocniejszego włączyć, tylko ja się najem dzisiaj kwasku.
<laughs> Jak nie rozwaliłeś tego ja.
Żryj!
<laughs> Nie no, nie no, to się nie liczyło, no.
Nie. No to co? No, kto się zaśmieje, a nie, że...
<laughs>
No zjeżdżaj! Dobra, le lecimy dalej. Cio.
A, oba. Mm. Cicho, bo mnie uszy bolą od ciebie, wiesz? Au, serio, cicho.
Aż łzy mam w oczach.
Łód. Wszystkie kinderki uciekają.
Ale ma dupsko. Nie słyszeliście tego.
On nic nie powiedział.
Nie polecam.
Da się tak łódko wjechać na łódkę? Jep. Szczupaka. Nogi musiały boleć. Ale będzie ryjem. Hmm. <laughs> Stoi.
Więcej nie biorę tego kwasu.
Będziesz, jak się zaśmiejesz.
Bo cię powaliło.
Yy, przepraszam, że tak szybko zakończyliśmy ten odcinek, ale mi bateria znowu w kamerze padła, więc sorry.
Znowu?
I na razie!